Cześć, jestem Lucky, a to jest kolejny breakdown, tym razem Legends of Tomorrow. Więc jak zawsze lecimy z top pięć najlepszych momentów, a po drodze będą jakieś komiksowe easter eggi. Numer pięć. Dowiadujemy się, że w konglomeracie Kaznian w roku dwa tysiące sto czterdziestym siódmym prawa strzegą automatyczne roboty zaprojektowane ze wzoru zbroi Atoma. Za całym projektem rzekomo stoi Sidney Palmer, czyli brat Raya. I ta informacja jest o tyle ciekawa, że Ray prawda miał brata, ale w komiksach nie nazywał on się Sidney. Do tego skoro padło już jego imię, może w przyszłości zobaczymy jego jako wroga legend. Numer cztery. Nazywam się doktor Hannibal Lecter. Bardzo fajne odwołanie do filmu Hannibal, ale w tej scenie bardzo spodobała mi się mina Jacksona, która jest w stylu serio stary, podałeś to imię? Numer trzy. Flashbacki Kendry. Tutaj ciekawa rzecz jest odnośnie tego, co mówi Carter. Mam trochę zaległego urlopu, możemy pojechać do Coast City. I tutaj ciekawe jest to, że Coast City to miasto, w którym mieszka Green Lantern. A jak możecie pamiętać z niektórych kreskówek, Hawkgirl i Hal Jordan byli parą. Więc myślę, że można to nazwać takim małym easter eggiem. Do tego zobaczyliśmy ich syna, którego już w poprzednich odcinkach widzieliśmy jako starszą osobę. Numer dwa. Heatwave kontra Kapitan Cold. Widzimy, że po ich walce rezygnuje z zabicia Snarta, mówiąc drużynie, że i tak są martwi, ponieważ mistrzowie czasu wysłali za nimi łowców. I tak jak jego zadaniem było przyprowadzenie całej drużyny z powrotem, tak zadaniem łowców jest wykreślenie ich z kart historii, czyli po prostu zabicie. Więc można powiedzieć, że dopiero teraz wszystko staje się poważniejsze, a jakby tego było mało, znowu muszą się cofnąć w czasie, aby w innym miejscu powstrzymać Vandala. I numer jeden. Vandal Savage znowu wygrywa. Ten odcinek ogólnie pokazywał nam, że nieważne jakie zmiany dokonamy w czasie, i tak nie zmienimy tego, co ma się stać, a najczęściej sytuację jeszcze pogorszymy. No i też jestem ciekaw, jak długo będą ciągnęli wątek Raya i Kendry, ponieważ wiemy na pewno, że Carter wróci do serialu, ale nie wytłumaczono dokładnie, jak działa ta reinkarnacja, więc dokładnie tego nie wiemy. Albo też możemy spotkać go podczas jakiejś podróży w czasie. Do tego w następnym odcinku pojawi się komiksowa postać Jonah Hex, więc wierzcie mi, że nie chcecie przegapić tego odcinka. I to na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zobaczyć poprzednie materiały, jak i również odwiedzić fanpage na Facebooku.